Siema, jestem Marek. Dzisiaj przedstawię Wam kilka porad, które pomogą Wam osiągnąć sukces, a przede wszystkim powinna być to dla Was pewnego rodzaju motywacja. Udowodnię Wam również, że nie warto poświęcać się dla nauki w szkole. Zapraszam do oglądania. Kiedy będę mówił o tym, że nie warto uczyć się w szkole, pewnie większość osób wystawi mi negatywną opinię pod tym filmem, ponieważ we większości szkół na każdym kroku wpajają Wam, że szkoła jest najlepsza i że trzeba się uczyć. Przez co uczniowie nie mają własnego zdania. Zatem jeżeli nie macie własnego rozumu, to pokażcie to i zostawcie łapkę w dół pod tym filmem. Na samym początku zastanówmy się, dlaczego większość milionerów, naukowców czy wizjonerów miało słabą średnią ocenę w szkole. Dzieje się tak, ponieważ takie osoby zazwyczaj ukierunkowywują się w dwóch, trzech przedmiotach szkolnych i z tych przedmiotów posiadają wiedzę wychodzącą wysoko ponad podstawę programową. Pozostałe przedmioty uznają jako zbędne i uczą się ich tak, aby tylko zaliczyć, przyswajając przy tym jedynie najpotrzebniejszą wiedzę. W tym wszystkim chodzi przede wszystkim o czas, który takie osoby poświęcają na naukę. Wolą spędzić na przykład pięć godzin przy matematyce zamiast po jednej godzinie na przykład na biologię, geografię czy historię. Ja osobiście kilka lat temu stwierdziłem, że w przyszłości chcę zostać analitykiem finansowym i ukierunkowałem się przede wszystkim w matematyce, co w aktualnym stadium pozwala mi przewidywać kursy kryptowalut na giełdzie. Osoby, które posiadają ogólną wiedzę z każdego przedmiotu szkolnego, nigdy nie będą w stanie dorównać osobom, które ukierunkowały się w danej dziedzinie. Są po prostu dobre ze wszystkiego, ale nie są z niczego najlepsze. Większość informacji przekazywanych w szkole nigdy nie zostanie przez Was wykorzystana w praktyce, gdyż po prostu nikt nie będzie od Was tej wiedzy oczekiwać. A co za tym idzie, uczycie się tylko i wyłącznie po to, aby nauczyciele dostali premię. Często takie praktyki są stosowane przez osoby, których rodzice nie osiągnęli w życiu sukcesu i próbują wmówić swoim dzieciom, że dobre statystyki w szkole otworzą im drogę do lepszego życia. Takie dzieci próbują za wszelką cenę sprostać oczekiwaniom swoich rodziców i skupiają się na tym, co niepotrzebne, byleby pokazać rodzicom dobre oceny, nie skupiając się tym samym na tym, co w życiu chcą rzeczywiście robić. Później, kiedy dochodzi do konfrontacji z rzeczywistością, okazuje się, że mieli dobre oceny, ale nie potrafią wykorzystać zdobytej wiedzy, gdyż jest ona po prostu bezużyteczna. A co za tym idzie, popadają w depresję i przyjmują byle jaką pracę, byleby mieć za co przeżyć do kolejnej wypłaty. Osoby, które skupiały swoją uwagę, tak jak już wcześniej wspominałem, tylko na kilku przedmiotach, które będą im służyły w dorosłym życiu, są gotowe na konfrontację z rzeczywistością, gdyż doskonale od samego początku wiedziały, co chcą robić i jaką wiedzę muszą zdobyć, aby wykonywać swój przyszły zawód. Dodatkowo ich wiedza znacząco wykracza poza informacje, które posiada każdy, co pozwala tworzyć im wizje, które od lat kumulowały się w ich głowach. Wybiła godzina dwudziesta, a zawsze o dwudziestej zakładam swoją bluzę.
Przejdźmy do dalszej części poradnika. Oczywiście sami musicie zadecydować, czy dalej chcecie podlizywać się rodzicom i nauczycielom, co w dalszej perspektywie nie dam wam nic, czy lepiej wybrać swój własny tor, którym będziecie podążać, aby osiągnąć sukces. To wasza determinacja i dążenie do celu może pozwolić wam na osiągnięcie sukcesu. Przemyślcie sobie kilka razy to, co powiedziałem i wyciągnijcie z tego jakieś wnioski. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Zobaczcie również mój drugi kanał poświęcony kryptowalutom. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.